Caroline, I think about you all the time, like you're a friend of mine. Screen lights up when you come online. You ain't looking for a savior. Yeah, you know what you feel. Uh-huh. Show me all your good behavior. It's all very well now, it's all very good. It's fun to pretend and we probably should. But when I get up, the lights come on, so take a good.
Więc jesteśmy w centrum dzisiaj z towarzyszem. E, kolejne podejście do H M u. Stwierdziłam, że może nie miałam wtedy dnia, jeśli chodzi o przymierzanie, więc stwierdziłam, że dzisiaj <laughs> wybiorę się jeszcze raz i poprzymierzam. To, co jest, to poprzymierzam, żeby nagrać dla was film. Nikogo za mną nie ma. Ja nie lubię nagrywać wśród tłumu. <laughs> Ludzie się patrzą. Także idziemy przymierzać. Odezwę się do was później. Tutaj pełno gołębi, tak jak wam ostatnio pokazywałam. Nie strasz ich!
I don't wanna cause trouble. I got a real nice attitude. I won't fuss, I won't struggle. It's all very well now, it's all very good. It's fun to pretend.
<laughs> Czy ty to widziałeś?
Uciekajcie.
Chodź. Więc najpierw poprzymierzam kurtki. Znalazłam trzy, raczej dwie kurtki i jeden bezrękawnik, więc wam pokażę. Ta przymierzalnia jest najlepsza, bo ona jest największa. I po prostu my, wszędzie my.
Nie bluzę dokładną.
Zobacz, ile, <laughs> zobacz ile w szeregu ciebie tutaj. Zobacz jak, zobacz jak do góry. Ile. Tam mi chodzi, ile ciebie jest.
Ale mam patrz, tam, tam. Dwa lustra takie podwójne.
Jesteśmy, popowiadaj.
E, story am. Story am, tutaj piszę. E, jak to się nazywa? I ja sobie kupiłem bubble tea, mamy jakieś tam jakieś
Ciastko czekoladowe i kafe latte.
no, z jakimś, no kafe latte, a ja bubble tea. E, pierwszy raz piję.
Zobaczymy, jak to wyglądają. I jak smakuje.
Ja wiem jak
A ty to piłeś, jadłeś, piłeś już? A to skąd wiedziałeś, że takie coś w ogóle jest?
chyba. Widziałem na dużo, na filmów widziałem dużo. Na przykład w...
Aha.
Nie wiem, na przykład w jakichś takich filmach widziałem bubble tea. Albo na YouTubie widziałem jeden raz jak vlogek.
Mhm. Mhm. Także mała pauza w przymierzaniu ubrań. Zaraz jeszcze musimy iść do toalety.
Ja zapłacę.
I fortsätta. Kontynuujemy.
I więc Alan zamówił takie coś.
Mm.
Dobre to? Zaraz spróbuję. Ja zamówiłam cafe latte i ciasto czekoladowe, także jemy. Powiem wam, że ciasto było super. Mm, takie dobre, dawno takiego dobrego ciasta nie jadłam. Te Alana picie jest co?
Tutaj są zielone, jak to się nazywa?
Y, lód, tak?
No, zobacz.
No. No, nawet zielony lód tutaj jest i powiem wam, że to jest taki ciekawy smak. Pije się to, a w środku są takie jakby jakieś takie żelki, ale takie dziwnej konsystencji, co?
Kulki.
Powiem wam, że naprawdę to picie jest dobre.
Widzicie?
I nawet zielone kostki lodu, także naprawdę to ciekawe. Pierwszy raz coś takiego piję, piłam, nie? Ale to ciasto było, mmm, spałaszowałam z Alanem od raz dwa to ciasto. <laughs>
No, ja takie z buta wjeżdżam, a ten na mnie się patrzy.
Mhm.
Happy birthday to you.
Walnięte na nowe.
Co ty zawsze tutaj?
Ty tutaj?
No i lizak.
I tak.
No.
Dziękuję.
Proszę. Mój outfitation. To, że wróciłam, wystarczy? Tam bałagan, nie zwracamy uwagi. Mój dzisiejszy outfitation.
Otwieram.
Obiad ugotowany? Żona wróciła, obiad gotowany?
Jak co, co zawsze co, że jak ty gotujesz, to zawsze zupa.
Także powrót. I mogę wam pokazać, co wam pokazać?
Mam to, ale to jest tutaj?
Suszy mnie jak nie wiem.
Ja też mam.
I jeśli chodzi o moje zakupy,
Nie, to masz?
Mam, daj mi mojego emoji.
kupiłam sobie...
Ja mam, ja dopasowałem, bo ja jestem taki ekspert.
No. Ja, ja miałam inne kupić.
Mm. Ja, też, ja też chciał takie. Um, są mi tam, no.
Tak.
To masz dwa.
A jeszcze.
Dziękuję.
Więc kupiłam sobie takie, tak słyszałam właśnie, że takie są fajne zapachy, te strasznie trwałe. I ten taki ładny.
Baba miny moje.
On jest słodko-gorzki i powiem ci, powiem wam, że on dużo nie kosztuje, bo tylko sto trzydzieści dziewięć koron.
To jest chwyty, to jest chwyty.
A już właśnie nieraz słyszałam, że fajne i trwałe te zapachy, ale jak ładnie on pachnie. Tak słodko-gorzko, czyli to, co ja lubię. Na początku inny <laughs> wybrałam, ale zobacz ten!
Tato, otwieraj lizaka dużego.
Zobacz ten!
Otwieraj lizaka.
I Pasek sobie kupiłam, taki fajny on jest, że możecie go zmniejszać, czyli on może być w pasie i może być normalnie do spodni.
No otwieraj!
Taki fajny. Też w sumie dużo nie kosztował, sto sześćdziesiąt koron.
Oliwia, masz, spróbuj mojego.
Jak?
Więc takie były moje zakupy dzisiejsze. Także coś muszę zjeść i wypić, bo mnie po prostu suszy, jak nie wiem. Ale dobrze wróciliśmy, bo teraz zaczął deszcz kropić, więc...
Tu jest większy.
A więc tak, także odezwę się później. Godzinę po czwartej piętnaście i ja właśnie zabieram się za robienie tego filmiku. Myślę, że osobno będzie film z Zara i H M, także myślę, że zrobię teraz filmik z Zary. Kawę sobie zrobię i zabieram się za montowanie. Później się do Was odezwę. W sumie fajnie by było poćwiczyć dzisiaj. Także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Okej, moi drodzy, także filmik zmontowany. Jest godzina szósta prawie, więc całkiem szybko mi poszło, bo on długi nie był, dziesięciominutowy, bo też nagrywałam w H M-ie kurtki, więc to będzie na ostatni, na ostatni odcinek. To będzie na e, następny odcinek, jeśli chodzi o H M. E, więc pasowałoby poćwiczyć, tylko ostatnio tak mi się nie chce, powiem wam szczerze, że ciężko mi się jest do tego zabrać. Pasowałoby poćwiczyć, się wykąpać. O, myślałam właśnie o tym, wiem, co będę robiła, żeby moje słuchawki poleciały. Żeby zrobić y, obiad na jutro, w sensie Marcin dzisiaj ugotował zupę, ale ja chcę sobie jutro wziąć jakieś jedzenie do szkoły, więc zrobię krewetki z ryżem, z pieczarkami i warzywami. Y, zrobię to, żeby jutro sobie wziąć do szkoły, bo wiecie, zupę to tak ciężko by było.
Mam podcinaczkę.
A po co ci?
Em, zobaczysz.
I w ogóle zapomniałam sobie kupić farbę do włosa, do włosów, bo pasowałoby je pofarbować, ale jakoś mi się nie chce i tak bym dzisiaj w sumie nie farbowała, więc jeszcze gdzieś tam przy okazji kupię. Także zabieram się chyba za robienie tego jedzenia, żeby mieć na jutro do szkoły. Jestem ciekawa, co jutro w szkole będziemy robić.
Tutaj to.
Okej, moi drodzy. Spocona jestem pod włosami, tutaj, tutaj, więc oznacza to, że trening zrobiony. Miałam zrobić na początku, jak to się mówi, e, dziesięć minut, piętnaście minut, a summa summarum zrobiłam pół godziny, więc fajnie, ale po prostu cała mokra jestem. Także ja myślę, że no, zakończę. Kicia mi tutaj sznurówkę rusza. No dobrze. No dobrze. Więc moi drodzy, myślę, że zakończę, jeśli chodzi o tego vloga. Nie wiem, czy on długi był, czy nie. Ewentualnie odezwę się w następnym dniu. Jest godzina wpół do dziewiątej, więc zjem banana.
Kiciarek. Banana po treningu. Pójdę się wykąpać. I na tym zakończymy. Mm. Ugotowałam obiad. Sobie przygotowałam na jutro. Więc taki jest plan. Zastanawiam się, czy jeszcze nie podkurzać. I chyba to zrobię, bo ja zawsze jak poćwiczę, jak wieczorem ćwiczę, to po ćwiczeniu dostaję energii i zaczynam w domu sprzątać. Także widzę, że bałaganu jest tutaj dużo. Że skoro już jestem upocona i w stroju do ćwiczeń, to teraz podkurzam. Raz, dwa, pójdę się kąpać. E, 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 co robi? Także mam nadzieję, że vlog Wam się spodobał. Trzymajcie się ciepło tradycyjnie. Do zobaczenia jutro.
Ale jakiś
Jak zauważyliście, vlogi, filmy są pięć razy w tygodniu, a nawet czasami więcej.
Najgorsze masz to.
Także koniecznie mnie subskrybujcie. I do zobaczenia jutro. Pa!